Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj przed Państwem pierwsza nasza tegoroczna propozycja na tłusty czwartek. Tłusty czwartek w tym roku jakoś późno wypada, więc postanowiliśmy Wam przedstawić dwie...
Siemanko, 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 siemanko.
Więc postanowiliśmy Wam przedstawić w tym roku dwie tłustoczwartkowe propozycje. Pierwsza dzisiaj, druga za tydzień. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. I dzisiaj propozycja lekko wytrawna. To będą pączusie z wytrawnym nadzieniem, koreańskie, obtaczane w bułce tartej. Znaczy my tutaj mamy panierkę koreańską pankaru, a można użyć panierki panko, a można też użyć bułki tartej. Takie trochę inne pączki. Jak pierwszy raz przyjechałam do Korei, akurat przyjechałam, była Wielkanoc, ale jak minął rok i był tłusty czwartek, to kupiłam sobie na stacji metra coś, co wydawało mi się pączkiem. Kupiłam to, ugryzłam, a w środku było wytrawne nadzienie, nie było słodkie. Tak jak w Korei zawsze jak je się jakiś chleb, to on się okazuje bardziej słodki niż się tego człowiek spodziewa, to w przypadku pączków jest trochę inaczej i często można spotkać wytrawne pączki. I takie Wam dzisiaj zaproponuję. Te pączki będą z wytrawnym, bardzo dobrym nadzieniem. Samo to nadzienie w sobie jest pyszne, ale w pączusiach jest jeszcze lepsze. I no trochę się dzisiaj nastoimy w tej kuchni, bo no jest tu trochę roboty, nie będę ukrywać, ale warto, warto. Jeżeli na przykład i tak zamierzaliście robić pączki na tłusty czwartek, to myślę, że warto też zrobić kilka takich, jakie my teraz Wam pokażemy. Przejdę od razu do przygotowania ciasta, bo trochę to potrwa. Zaczniemy od mąki. Będę tutaj używać takiej mąki do ciasta drożdżowego dobrej. Może być taka mąka na przykład do pizzy. Może być też tortowa, to wyjdzie Wam to i tak, tylko może będzie troszeczkę mniej puchate to ciasto. Ile tutaj potrzebujemy? 250 gramów mąki, żebyś wiedział, że chyba dwa, ale najpierw trzeba to postawić. Dwa takie kubeczki mąki. Dwa kubeczki mąki, dokładnie 250 gramów. Do tego potrzebujemy 4 gramy drożdży. Tak. Pięknie. 4 gramy nam tutaj wystarczą. Dwie łyżki cukru. I do tego pokazuję jajko, a chciałam pokazać wodę 80 ml około ciepłej wody, takiej letniej wody, nie bardzo ciepłej. No to daj tutaj wodę. Wodę najlepiej dodawać stopniowo. <laughs> Dobra woda. Tak, woda. Włączamy mikser na trójkę. Ostatnio szalałam z drożdżowym ciastem, z mikserem na dziesiątce, a ktoś mi napisał w komentarzu, że nie wolno tak robić, bo się mikser zepsuje. Musimy dodać jeszcze jajko. Ciasto się wyrabia. Dokładnie tak <laughs> powinien chodzić mikser. <laughs> Jak ciasto nam się wyrabia, to warto pamiętać tutaj o szczypcie soli. Ja często zapominam przy takich ciastach i potem czegoś brakuje, więc nie zapominajcie o szczypcie soli. I jak już nam się troszeczkę wyrobi, to warto dodać pod koniec właśnie, nie od samego początku, miękkie masło. Patrz, jakie ciasto śmieszne.
Można po prostu wrzucić. Miękkie jest to masło? Miękkie, tak. Masło musi być miękkie w temperaturze pokojowej. Dodajemy i zostawiamy, niech się jeszcze wyrabia. I teraz to masło musi wejść w środek ciasta, więc trochę to się musi jeszcze powyrabiać. I jak się tak wyrabia, to możemy sobie zacząć gotować nadzienie na farsz. Gotować, bo będziemy do nadzienia potrzebować ziemniaków i jajek, więc ugotujemy sobie 3 jajka na twardo i 3-4 ziemniaki. Tak. Tutaj mam ziemniaki, tutaj jajka. Dużo jest tu masła w stosunku do całego ciasta, więc trochę trwa to wpracowanie całości. Ciasto już jest eleganckie, już się nie klei, więc możemy wyłączyć mikser. Chodź, jakie milutkie ciasto. <laughs> Nie przytulamy się do ciasta. Czekaj, czekaj, musimy je odłożyć do wyrośnięcia. Takie piękne, kochane ciasto zostawić do wyrośnięcia na mniej więcej godzinę. Jest zima, więc no różnie może być z tym wyrastaniem. Najlepiej w jakieś ciepłe miejsce je odstawić, niech sobie wyrasta. I jak ciasto sobie wyrasta, ziemniaki się gotują, jajka też się gotują, to możemy już zacząć przygotowywanie nadzienia. Do nadzienia potrzebujemy ciekawe składniki. Mamy tutaj szynkę. Mam szynkę taką, ale użyjcie sobie jakiejkolwiek polskiej dobrej szynki i będzie ok. Sonu ściera marchewkę. Będziemy potrzebować też jedną startą marchewkę. Mamy tutaj akurat marchewkę bydle, więc nie całą. Przypominam, mamy tutaj marchewkę bydle, więc pół mniej więcej. Zetrę ją sobie na tarce o takich drobniutkich oczkach. Dobrze, nawet nie całą tą połówkę starłam. Tak gdzieś tyle. Do tej marchewki potrzebujemy cebuli. Mam tutaj taką cebulę normalnych rozmiarów akurat. I skroję ją sobie w drobniuteńką kosteczkę. Dodaję do marchewki szczypta soli, taka porządna szczypta. I zostawiamy, aż puści trochę sok. Do tego potrzebujemy kilka plasterków szynki. Moja szynka jest troszkę aż za cienko krojona, aż prześwituje. Ja zwykle taką lubię bardzo i trzeba się jej trochę naszukać w Korei. Do tego przepisu jednak lepsza będzie troszkę grubsza szynka. Kroimy ją w kosteczkę i też dodamy do farszu. Możemy to sobie przenieść do takiej większej miski. Ziemniaki się jeszcze gotują, ale mogę już dodać jajka. Będziesz robił? Wiesz, jak to się robi? Mam tutaj taką z ojczyzny. 3 albo 2 jajka, w zależności jak to lubimy. Mamy takie małe, to damy 3. Przeciskamy przez taką praskę do jajek. Papa! Ziemniaki możemy studzić metodą na okno. <laughs> Kiedy ziemniaczki są lekko, z naciskiem na lekko przestudzone, możemy je potłuc tłuczkiem. Tą marchewkę z cebulą, która puściła sporo wody, delikatnie odciskamy i przenosimy do jajek z szynką. Do tego przenosimy ziemniaki.
One są jeszcze ciepłe, więc lekko nam tak zaparzą tą cebulkę z marchewką. Takie mamy nadzienie. Musimy to teraz porządnie wymieszać i doprawić oczywiście. Będzie jeszcze nam potrzebny jeden składnik, taki istotny. Będziemy doprawiać solą, dużą ilością pieprzu. Już sobie nasypię pieprz, żeby nie zapomnieć. Sporo pieprzu, odrobina soli i majonez. Trochę majonezu, żeby nadzienie było kremowe. Takie nam nadzienie powstało. Jeśli chcecie, możecie tutaj jeszcze dodać odrobinę musztardy. Niektórzy też dodają pikle, czyli po prostu ogórki konserwowe można dodać. Ja wolę tak. Jedna łyżka. Nadzienie przykrywamy i widzimy się za godzinę, jak ciasto podwoi swoją objętość. Minęło sporo czasu i moje ciasto zdążyło już porządnie urosnąć. O, jakie milusie jest. Przenoszę je na stolnicę. Ale fajne. Bardzo tłuste, ale o to chodzi. Ma takie być. Przenoszę je na stolnicę. Zagniatam jeszcze raz i dzielę na 8 części. 8 takich pączusi z tego zrobimy. Mogłoby być 8 z nadzieniem, ale dostałam zlecenie od Sonu, który poszedł z tatą i siostrą na spacer, że on chce pączka z dziurką bez nadzienia, więc jednego donata tutaj zrobimy, a reszta to będą moje wytrawne pączusie. Będzie nam jeszcze potrzebny wałek. Całość dzielimy na 8 części, czyli na pół, to też na pół, to też na pół i każdą z tych. Niesamowicie jest milutkie to ciasto. Kocham. To jest ta jedna część na pączusia Sonu. Mam tutaj też nadzienie, całkiem sporo go chyba mi zostanie, ja się nie zmarnuję, bo jest bardzo dobre. I teraz każdy placek rozwałkowuję tak dość porządnie. Nadzieję go nadzieniem i zalepię. Trzeba tutaj dać sporą ilość nadzienia, bo jak damy mało, no to co, no będzie lipa, no. Zalepiamy. Możemy sobie tutaj podsypać troszeczkę mąką, bo będziemy zostawiać takie bułeczki do wyrośnięcia tak mniej więcej na pół godziny. Takie ciasto musi wyrastać 2 razy, więc tak. Takie pączusie w Korei występują z takim ziemniaczanym nadzieniem. Są też takie z nadzieniem ze słodkich ziemniaków. Są też takie z nadzieniem z kapusty, ale one są najbardziej popularne w jednym mieście i dalej nie znalazłam dobrego przepisu na nie. Trzeba się bardzo namęczyć z tą kapustą, więc ziemniaczane nadzienie zdecydowanie jest lepsze moim zdaniem. I bułeczki teraz zostawiam do wyrośnięcia. To już będzie prawie koniec roboty, trzeba będzie je tylko usmażyć, ale nie będziemy ich smażyć tak normalnie. Teraz by wyszły takie normalne pączusie. Będziemy je jeszcze panierować w roztrzepanym jajku.
I bułce tartej, czyli tym koreańskim bangaru ja będę panierować. Można w panko dla większej chrupkości. Chociaż panko się robi z tempury i ono bywa takie twardawe, więc ja wolę tą koreańską panierkę. Ona jest bardziej zbliżona do polskiej bułki tartej, tylko po prostu grubiej zmielona. Trzeba się starać tutaj porządnie to pozalepiać, żeby nam się pod żadnym pozorem pączusie nie otworzyły podczas smażenia. To jest bardzo ważne, bo jak nam się otworzą podczas smażenia, no to będziemy mieć smażone pire ziemniaczane. Moje bułeczki zrobione, przykrywam je. No i jeszcze dostałam zlecenie na te donaty. Nadzienia zostało mi całkiem sporo, ale już ja się nim tutaj zajmę. Minęła chwileczka, mogę przygotowywać panierkę do tych moich pączusi. Potrzebować będziemy jajko jedno, w porywach dwa, zobaczymy, jak to nam się panieruje. I właśnie bułkę tartą, koreańską panierkę bangaru albo ewentualnie panko. Właśnie te pączki, co ja wtedy kupiłam w tłusty czwartek w 2018 roku w Korei i przeżyłam szok kulturowy, to one też były w panierce, ale no to mnie nie zmyliło i stwierdziłam, że jakie fajne, śmieszne, puchate pączki. Się okazało, że tam w środku była kapusta. Ale one jakieś ostre chyba były, chyba kimchi było. Coś tam było takiego innego. Nie były przesadnie smaczne, ale te moje dzisiejsze są super. Potrzebujemy dwie miseczki, trochę jak przy panierowaniu kotletów. Jedyna różnica, że tutaj nie będziemy obtaczać w mące. Jedna miseczka na jajko i druga miseczka na tą bułkę tartą. Piękniusie one są. Takie nasze puszyste, milusieńkie bułeczki. Bierzemy, panierujemy w tym jajku delikatnie, żeby nam się nic im nie stało. I wrzucamy do panierki bułki i odkładamy znowu. Tak naprawdę nazwa tego w Korei to nie jest wytrawne pączki. Nie mówi się na pączki w Korei mówi się donacy. <laughs> Szalenie zaskakująca nazwa. Nazwa tych pączków to nie jest niesłodkie donaczy, tylko to jest koroke. Koroke, w sensie krokiet. Ja już Wam kiedyś pokazywałam krokiety koreańskie. One były bardzo podobne, też były z ziemniaków. I różniły się tym, że były bez ciasta, były takie prostsze, szybsze do zrobienia. Takie po prostu kotlety ziemniaczane to były. Nazwałam wtedy ten odcinek krokiety koreańskie ziemniaczane. Swoją drogą ten przepis był dobrze przyjęty. Dużo osób wypróbowało go, ale bardzo wiele było komentarzy, że co to ma być, to nie są krokiety. No bo dla nas Polaków krokiety to są jednak naleśniki. Też panierowane, z nadzieniem, ale nie po prostu kotleciki. A w Korei krokiety to są właśnie tego typu. Albo bez ciasta, albo z ciastem. No ale tego odcinka raczej nie będę nazywać krokiety. Już mi wtedy wystarczyło nieporozumień.
Nazwiemy go wytrawne pączusie. No może pączki, bo jak za bardzo zdrabniam, to też... Ach, tak to jest w tym życiu. Zapanierowane. Teraz tylko rozgrzać olej, usmażyć, to będzie koniec. Możemy się brać za smażenie. To jest zawsze najbardziej emocjonujący etap. Wlewamy do garnka olej. Lepiej sobie użyć taki mniejszy garnek, żeby nam się szybciej zrobił ten głęboki olej. Chyba że robicie bardzo hurtową ilość, no to wtedy trochę większy garnek będzie lepszy. Oleju tutaj pójdzie dużo. Olej rozgrzewamy do temperatury 170 stopni. I jeżeli nie wiecie, jaką macie temperaturę, bo tak jak ja nie używacie termometrów kuchennych, nie będzie wam żaden termometr mówił, jak macie żyć, prawda? To można sobie sprawdzić temperaturę takim małym pączusiem, jakimś przeznaczyć jakiś na zmarnowanie. Mi trochę szkoda tych małych pączusiów, więc odetnę sobie kawałek ciasta, zrobię z niego kulkę i tą kulką sprawdzę. Kawałkiem ciasta sprawdzam temperaturę oleju. Zimny jak nie wiem. Olej nabiera przyjemnej temperatury. Zaraz będziemy wrzucać. Może zacznę od tych pączków sonu, bo one są bez panierki, więc olej mi się bardzo nie zabrudzi. Najlepiej sobie przygotować talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, bo nasze pączusie będą tłuściutkie. Oczywiście mają być tłuściutkie, ale no wiecie, ładnie się smażą. Uuu. Wrzucamy, trzymajcie kciuki. Jeee, coś pięknego. I drugi. Jak widzicie, lepiej nie wrzucać więcej, bo mocno to kipi. Znaczy kipi, no mocno tutaj szaleje to. Pączki są dość ciężkie, więc nie ma co liczyć na obwódkę. Tutaj ona nie świadczy o tym, że one są złe jakieś, tylko po prostu to są pączki z ziemniakami. Smażymy krótko, aż będzie złote. Ciasto jest tutaj bardzo cienkie, więc nie ma się co obawiać, że będzie surowe. Trzeba tylko bardzo uważać przy wyławianiu, bo jak pęknie, to będzie katastrofa. Patrzcie, jakie piękne! <laughs> Zaraz będziemy je przekrajać. Smażymy dosłownie 2 minutki z każdej strony, nawet mniej, aż będzie złociste. Sonu ma tu przygotowaną czekoladę i posypkę, bo ma słodkie pączusie, a ja mam takie. Już pokazuję, tylko może rozetnę najpierw nożyczkami, żeby tak nie pokazywać nieładnie ugryzionego. Tak to wygląda w środku. Próbujemy. Coś pięknego. Identyko. <laughs> Dobre? Pyszne. Jak wam się nudzą słodkie pączki na tłusty czwartek, to zróbcie sobie takie wytrawne pączusie. Ja zostaję z tym wielkim talerzem. Polecam wam bardzo ten przepis i mówię wam pa pa!